Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Chrome Midas. Przychodzę do Was dzisiaj z otwarciem nowej paczuszki, która jest całkiem spora, natomiast kryją się tam jedynie próbeczki. Natomiast trzy próbeczki o pojemności, z tego co pamiętam, 5 ml. Natomiast no, spodziewam się, że jest to dobrze opakowane, skoro jest taki rozmiar tego pudełka, mogę Wam to zaprezentować. Całkiem spore jest to pudełko. No i nie będę ukrywał, że są to zapachy, które są dla mnie nowością, jeszcze ich nie wąchałem i będzie to marka Xerjoff. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, w momencie, gdy to nagrywam, jest tutaj strasznie ciepło w moim studiu nagrań, natomiast paczuszka przyszła do mnie wczoraj, wczoraj ją odebrałem. Są to nowe zapachy Xerjoff, przynajmniej dla mnie nowe, bo na rynku są już wiele, wiele lat. Ten zapach, który mnie najbardziej ciekawi, powstał, z tego co pamiętam, w 2010 roku, więc już jakiś czas temu. Natomiast ktoś tam na grupie perfumowej, zdaje się, pisał, że ten zapach również jest fantastyczny na lato, na wakacje, więc zobaczymy, czy tak będzie w istocie, czy mi się ten zapach spodoba. Podobno ma lekko koloński wydźwięk. Zobaczymy, czy na mojej skórze będzie to również pachnieć, czy będę w stanie to potwierdzić. Oprócz tego, moi drodzy, w końcu zainstalowałem sobie tutaj po bokach oświetlenie podświetlające tło. Dzisiaj ustawiłem sobie kolor cyjan. Nie wiem, czy będzie za jasno, czy będzie za ciemno. No zobaczymy, jak to będzie na nagraniu. Dlatego dzisiaj tak troszeczkę kolorowo z efektami wizualnymi. Także przechodzimy do unboxingu tej wielkiej paczki. Moi drodzy, ustawiłem dzisiaj tak perspektywę na mnie, dlatego że jest to coś innego, coś nowego. Stwierdziłem, że nagram sobie taki unboxing tym razem z tej perspektywy. No i oczywiście jeden z tych zapachów, ten, który mnie najbardziej ciekawi, zaraz sobie przetestujemy, a być może w kolejnym filmie przejdziemy do kolejnych. Wobec tego no, paczka całkiem spora. Tym razem, moi drodzy, zakup z OLX, ale od pani sprawdzonej, która miała dużo pozytywnych komentarzy, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zresztą teraz na OLX, z tego co wiem, jest jakaś tam ochrona kupujących, coraz więcej osób kupuje, no i bardziej się to opłaca tak naprawdę, bo też jest przesyłka tańsza, no i tak dalej, i tak dalej. Patrzę tylko, czy mi się nagrywa, dobra. Dobrze, moi drodzy, także zrobię to przy was, tak troszeczkę niewygodnie, wolę z góry, no ale jednak warto coś innego na kanał wprowadzić również.
Paczka, powiem Wam, że całkiem spora, jak na 3 próbeczki jedynie. No ale spodziewam się, że będzie dużo folii bąbelkowej. No cały czas niestety mój nałóg perfumowy daje o sobie znać. Niestety w tym roku to już jest choroba na maksa. No ale niedługo wakacje, warto poznać jeszcze coś świeżego. Zresztą zawsze jeśli chodzi o markę Xerjoff, to były wrażenia pozytywne, więc myślę, że tutaj nie będzie inaczej. Natomiast z tymi zapachami lekko retro, no różnie bywa. Dobrze. Okej. No i moi drodzy, tak to się prezentuje w środku. Paczka całkiem spora. Są tutaj wypełnienia, te poduszeczki powietrzne oczywiście. Także zapachy są owinięte w coś takiego. Także ja myślę, że ten kartonik sobie już odłożę. Także skupimy się dzisiaj na zawartości tego. Wziąłem po 5 ml, pani sprzedawała po 10, natomiast wyprosiłem, żeby było to po 5 ml, dlatego że w celach testowych tak naprawdę lepiej 5, bo nie wiadomo, czy mi się to spodoba. Cena również nie była wcale jakaś taka mała, no w końcu to Xerjoff. Nie pamiętam już dokładnie ile, no chyba ponad 8 zł za mililitr, więc nawet i piąteczki troszeczkę wyszły. Może trochę taniej, już nie pamiętam teraz. Tyle ostatnio tego u mnie się pojawia, że... Natomiast no, zapłaciłem również z własnych pieniędzy. Budżet na wakacje coraz mniejszy. No cóż, najwyżej się sprzeda, jak będą nieładne. No. Tak to wygląda. Patrzcie, jak fenomenalnie zapakowane. Nie dość, że tutaj w taką folię bąbelkową, to jeszcze każdy zapach z osobna jest również, moi drodzy, owinięty. Bardzo dobrze. Także folię też puszczam w świat. No i oczywiście rozwijamy, pokazujemy, co to jest. Dzisiaj unboxing dosyć szybki i tak naprawdę bardzo mnie to ciekawi. No i oczywiście <laughs> patrzcie, jaką Chrome Midas ma dobrą rękę do zapachów. Akurat wyciągnąłem ten, którego byłem najbardziej ciekaw, mimo że przecież no była to sprawa losowa 1 do 3. Więc Xerjoff Fiero, moi drodzy, Xerjoff Fiero. Zapach podobno właśnie lekko koloński, podobno świeży, z cytryną, z trawą cytrynową. No zobaczymy, zobaczymy. Będziemy sobie go testować, myślę, w tym odcinku. Natomiast pokażę Wam, co jeszcze.
Kolejny zapach, moi drodzy. Tak tutaj odwijam. No, przyznam szczerze, że trochę jest niewygodne jednak otwieranie z tej perspektywy, ale czasami było tak, że nagrywałem z góry, później przełączałem się na siebie, trzeba było to znowu montować, łączyć, robić dwa pliki cięcia, więc lepiej może faktycznie albo z góry, albo z tej perspektywy. Kolejny zapach na lato, moi drodzy, również Xerjoff, trzy Xerjoffy, których jeszcze nie znam, tym razem Xerjoff Mephisto. Xerjoff Mephisto. Też podobno bardzo świeży zapach. Wziąłem go tak naprawdę przy okazji, bo bardziej byłem ciekaw tego Fiero, a ten, no stwierdziłem, że też może przy okazji, czemu nie. Też nie było jakoś bardzo dużo za niego. No i trzeci zapach, moi drodzy. Trzeci zapach, tym razem dla Aury. Aura tak no troszeczkę nosem kręciła, że akurat dla niej takie drogie kupuję, ale 5 ml wcale nie wyszło tak bardzo dużo, natomiast ja również byłem bardzo ciekaw tego zapachu. Niektórzy pisali gdzieś, zdaje się, że ten zapach troszeczkę przypomina Kerosen Unknown Pleasure, który Aura bardzo lubi, który jej się bardzo podoba, natomiast to są chyba perfumy w podobnym klimacie, tak przynajmniej ludzie pisali. No i jest to, moi drodzy, Xerjoff Lira. Xerjoff Lira, czyli też wanilia, z tego co pamiętam, tam był też karmel chyba, coś tam jeszcze, no raczej takie perfumy gourmand, raczej takie słodkie. Zobaczymy, zobaczymy, apetyczne przede wszystkim, więc no mam nadzieję, że Aurze się spodobają. Ja oczywiście też jeszcze ich nigdy nie wąchałem. Mam nadzieję, że będą to zakupy udane, moi drodzy. Także licząc po 40 zł powinno być koło 120 zł plus przesyłka. Wyszło tam chyba troszeczkę mniej z tego co pamiętam, chyba koło 115, ale nie chcę Was wprowadzać w błąd. Natomiast przejdziemy sobie do zapachu Fiero w dzisiejszym odcinku, dlatego że niedługo wakacje, tak naprawdę w momencie, gdy to nagrywam, już jest bardzo gorąco. Wszyscy szukamy jakiegoś letniego orzeźwienia, jakiegoś zapachu, który by faktycznie w te upalne dni fajnie pachniał, fajnie projektował również na skórze, a przy tym nie był męczący. Oczywiście tych zapachów na lato z dużą projekcją raczej nie polecam. Ten podobno ma dużą projekcję i podobno jego moc jest ogromna, ale zobaczymy. No tutaj skład był dosyć przyjemny, tam z tego co pamiętam była cytryna, chyba była bergamotka, ta trawa cytrynowa, kto wie.
Być może ten zapach faktycznie będzie świeży, będzie się nadawał do użycia go nad morzem, chociażby w jakiś chłodniejszy wieczór, na jakiś spacer plażą. Kto wie, kto wie. Dlatego no, zdecydowałem się, dużo pozytywnych opinii słyszałem już o tym zapachu. Z tego co wiem, to chyba nawet jeden pan, który też na grupach perfumowych mocno się udziela, mówił, że koniecznie, koniecznie muszę przetestować Fiero. Więc czemu nie, czemu nie, moi drodzy? Dobrze, także jeszcze nie psikane. Nie wiem, czy są to... Aha, to chyba faktycznie są 5-mililitrowe buteleczki. Także na nadgarstek nie będę przedłużał, sam jestem ogromnie ciekaw. <laughs> Emocje, emocje. Zaczynamy. Dwa pierwsze psiki, dopiero się musi atomizer uaktywnić. Dobra, chmurka poleciała. Testujemy, testujemy. No faktycznie, z tej odległości powiem wam, że no nie da się ukryć, że dolatuje do mnie taka chmura zapachu lekko kolońskiego, lekko nawet retro, ale w świeżym klimacie. No z tej odległości przyznam szczerze, że mi się podoba, natomiast no zapach kurczę aż w gardle drapie, naprawdę jest bardzo intensywny. <coughs> Nie spodziewałem się, że aż tak. Na pewno z tej odległości daje dosyć dobrą cytrynką, natomiast bardzo naturalną, taką faktycznie świeżą. Szczerze mówiąc, bałem się, że ten zapach będzie pachniał nieco anyżowo, bo gdzieś ktoś napisał taki komentarz, że właśnie na jego skórze ten zapach układa się w taki sposób anyżowy, a ja za anyżem za bardzo nie przepadam. No kto wie, kto wie, zobaczymy. Myślę, że już powolutku w skórę się wchłonęło, więc bardzo świeży, kurczę, naprawdę. No, powiem wam, że ładny jest, naprawdę było warto wydać te pieniądze. Na pewno bardzo dominuje w tym zapachu cytryna, ale co istotne, faktycznie przełamana czymś jeszcze i trawa cytrynowa też ma faktycznie taki wydźwięk bardzo orzeźwiający, bardzo taki no inny niż cytryna bez tej trawy cytrynowej. No to jest, powiem wam, że naprawdę coś fajnego. Leciutko mięta gdzieś tam też wibruje. No ma się wrażenie, że więcej tutaj cytrusów jest, nie tylko cytryna i trawa cytrynowa z miętą, ale jeszcze coś na pewno. Zapach bardzo świeży, naprawdę bardzo świeży. Całe szczęście, że tym anyżem nie pachnie tutaj. No bałem się, bardzo się bałem. No kurczę, teraz to trochę żałuję. Mogłem 10 ml od razu zakupić, ale powiem wam, że No póki co to chyba najświeższy Xerjoff w mojej kolekcji. Nie pamiętam, czy było coś świeższego. No jeszcze Nio mi się też podobało. Natomiast w Nio dużo więcej akordów neroli, taki dosyć ostrzejszy. Ten bym powiedział bardziej w klimacie aromatycznej cytryny. Nie wiem tak naprawdę, do czego go porównać. Troszeczkę może jak Allure Homme Sport Cologne, troszeczkę może jak Dior Sport Cologne, aczkolwiek tutaj ta cytryna przełamana trawą cytrynową jest czymś innym. No czymś naprawdę ciężkim do opisania. No powiem wam, że takiego zapachu jeszcze nie testowałem. <laughs> Czuć w nim na pewno jakąś taką leciutką nutkę vintage. Być może jakieś takie stare salony barberskie, jakaś taka lekka kolońska nutka też tutaj jest. Natomiast no powiem wam, że nie aż tak mocna. Powiedziałbym, że tak może 1/10 tego zapachu to jest taka kolońska nuta właśnie w tym klimacie retro vintage. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Mam wrażenie, że ten zapach troszeczkę pachnie jakimiś ziołami. Da się tutaj wyczuć też jakieś zioła, nie tylko miętę. Wiecie dobrze, że ja za miętą w perfumach akurat nie przepadam, mimo że jako napój ją bardzo lubię, piję na co dzień zamiast herbaty, to jakoś w perfumach ta mięta mi się nie podoba, często pachnie sztucznie, często pachnie po prostu źle, jak pasta do zębów, co na pewno no nie jest dobre dla perfum, aby facet pachniał jak pasta do zębów. Natomiast tutaj wam powiem, że ta mięta też jest takim dodatkiem, tylko na pewno nie psuje tej kompozycji. Ona gdzieś się tam czai, na pewno ona jest dosyć aromatyczna, ale też bardzo świeża, bardzo naturalna, bardzo fajna, ale przede wszystkim cytryna z tą trawą cytrynową. No i powiem wam, że mam wrażenie, jakby była tutaj werbena. Tak jak kiedyś wąchałem czysty olejek z werbeny, to też mam wrażenie, że tutaj werbena może się znajdować. Kiedyś zresztą cukierki chyba o smaku werbeny też miałem przyjemność testować, więc no tak możecie sobie wyobrazić. Bardzo świeża, aromatyczna cytryna, trawa cytrynowa na dodatek, która jeszcze ten zapach podbija, leciutka nutka naturalnej mięty i werbena. Jakby zrobić taki miks, to tak by ten zapach pachniał. Bardzo świeży. Powiedziałbym, że wbrew pozorom nawet dobry na upały. Chociaż jest intensywny, powiedziałbym, że też mógłby na pewno kogoś przydusić. Ja już jestem osobą zaprawioną w bojach, już tyle tych zapachów przetestowałem, przewąchałem, więc powiedzmy, że jestem przyzwyczajony. Na pewno jest to zapach w klimacie świeższym. Myślę, że będę go stosował na upały, natomiast wam polecałbym ten zapach raczej na ciepłe dni, niekoniecznie na upały, tak bym powiedział.
Także podejrzewam, że trwałość będzie tutaj ogromna, projekcja też niczego sobie. Naprawdę piękny zapach, aż szkoda troszeczkę, że ten flakon nie do końca jest taki, jak ja bym chciał. Ten nowszy design, ta nowsza szata graficzna, chociażby Erba Pury, Wardasiny zupełnie inaczej, bardziej do mnie przemawia ten design niż te starsze z tym dzyndzelkiem. Natomiast, no wiadomo, no to już jest zapach, który parę lat temu wyszedł. Z tego co pamiętam, był to 2010 rok. No i tyle. Przejdźmy jeszcze do nutek zapachowych, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, także tak jak powiedziałem, Xerjoff 1888 Fiero, zapach dla mężczyzn, typowo dla mężczyzn, stworzony w 2010 roku, miałem rację, dobrze zapamiętałem. Twórcą tego zapachu jest pan Chris Maurice, który stworzył wiele wspaniałych kompozycji zapachowych również dla Xerjoffa. Z tego co pamiętam, to stworzył on m.in. Wardasinę. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy Aleksandrię 2, którą również testowałem jakiś czas temu. Mamy Operę, którą bardzo lubię. Xerjoff Opera też jest niczego sobie. Na moim kanale jest zresztą test Xerjoffów z aurą. Możecie sobie przypomnieć, jeśli nie pamiętacie tego filmu. I oprócz tego też ten pan stworzył kilka zapachów dla Nishane. Jeśli chodzi o Fiero, no to 30 kosztuje prawie 600 zł, a setka kosztuje prawie 1000 zł. Tak na dzień dzisiejszy, na końcówkę czerwca to wygląda w perfumerii Notino. Być może gdzieś taniej dałoby się znaleźć, natomiast no tak mniej więcej to wygląda. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, moi drodzy, to w nutach głowy mamy cytrynę Amalfi. No właśnie, takie miałem wrażenie, że to jest cytryna, ale nieco inna. Ta cytryna Amalfi chyba właśnie gdzieś tam nad Morzem Śródziemnym jest przede wszystkim dominująca. Pamiętam taki zapach jak Acqua di Parma, Fico di Amalfi. Zresztą ten zapach pojawił się w moim zestawieniu top 10 na tegoroczne lato. Nie wiem, czy ten film pójdzie wcześniej, czy później niż top 10 na lato. Myślę, że może później, ale kto wie. Więc tam też bardzo fajna aromatyczna cytryna Amalfi. Oprócz tego trawa cytrynowa, tak jak mówiłem, bergamotka i czerwona pomarańcza, co też fajnie dopełnia ten zapach. No faktycznie, dużo cierpkości, ale takiej aromatycznej. W nutach serca, moi drodzy, mamy miętę, neroli. No proszę, neroli też tutaj jest. Wow, mamy również estragon i tymianek. Także kto wie, czy ta leciutko ziołowa nuta to nie był faktycznie tymianek.
W bazie, moi drodzy, mamy wetywerię, drzewo sandałowe, paczulę, gałkę muszkatołową i kumarynę. No przyznam szczerze, że jestem zdziwiony bardzo, że nie ma tutaj werbeny. Kiedyś pokazywałem Aurze ten skład i ona powiedziała, że odnosiła się do tego komentarza, który ktoś napisał, że ten zapach może pachnieć lekko anyżowo i właśnie mówiła, że zdaje się estragon chyba w połączeniu, nie wiem czy z gałką muszkatołową, czy właśnie może z kumaryną, a być może nawet z neroli, nie pamiętam z czym. Wiem, że chodziło na pewno o ten estragon, że ten estragon w połączeniu z jakąś nutą zapachową daje właśnie taki wydźwięk lekko anyżowy. No jak widzicie, wiedza Aury o perfumach jest zdecydowanie większa niż moja, także no zawsze przy każdej możliwej okazji podkreślam to, że Aura ma niesamowity nos do zapachów, dużo lepszy niż ja. Natomiast sam zapach bardzo przyjemny, Xerjoff Fiero. Na pewno będę się nim psikał. Teraz po paru chwilach powiem Wam, że ta cytryna Amalfi już nieco łagodnieje. Teraz ten zapach staje się bardziej koloński. No kojarzy mi się z takim bardzo zadbanym mężczyzną, faktycznie gdzieś nad Morzem Śródziemnym. Troszeczkę gdzieś tej neroli, troszeczkę może tej wetywerii również tutaj jest, ale jakbym miał powiedzieć, to najbardziej wyczuwam faktycznie cytrynę i trawę cytrynową, tak bym to powiedział. Gdzieś również ta mięta, ale fajnie, fajnie jest to zmiksowane, na pewno nie jestem rozczarowany, bardzo miłe zaskoczenie. No przyznam szczerze, że zapach jest lepszy niż się tego spodziewałem, naprawdę. Oprócz tego, moi drodzy, mam tutaj również opis z perfumerii Notino. Chciałbym Wam go również przytoczyć, abyście mniej więcej mogli uświadomić sobie, jak ten zapach można opisać, aby poczuć troszeczkę ten klimat. Więc tutaj Notino pisze: nie zwalniaj tempa nawet pod koniec pracowitego dnia. Męska woda perfumowana Xerjoff Casamorati 1888 Fiero oparto na bazie bogatej kompozycji składników zapachowych, która będzie nieprzerwanie pobudzać Twoje zmysły i nadawać codzienności energetyczny rytm. Zapach został opisany jako perfumy aromatyczne o ziołowych akordach, co by się oczywiście zgadzało. Lekko korzenny, nieco cytrusowy, zapach emanujący optymizmem i radością, świeży, idealny na ciepłe pory roku. No, przyznam szczerze, że naprawdę, naprawdę jest to wszystko prawdą. Mogę się pod tym podpisać obiema rękoma. Również powiem Wam, że z tego co wyczytałem, to zapach jest podobny, tak głosowali widzowie, że zapach jest podobny do Diora Eau Sauvage, czyli tej starszej wersji, nie tego Sauvage'a, który reklamował Johnny Depp, ale tego Eau Sauvage, czyli tego właśnie bardziej kolońskiego, bardziej retro. On ma zupełnie inną butelkę o takim leciutko zielonym, zielono-żółtawym soku. Czy jest to prawda? No wydaje mi się, że tak, natomiast miałem ten zapach jedynie z próbeczki. Powiedzmy, że jest bardzo elegancki właśnie w klimacie nieco vintage, ale gdybym miał wybrać z tych dwóch, to z tego co zapamiętałem, jak pachniał Eau Sauvage, to wybrałbym zdecydowanie Fiero. Według mnie jest świeższy, bardziej cytrynowy, tamten był bardziej koloński i bardziej retro, co oczywiście można by dopasować dla faceta jednak nieco starszego jeszcze niż ja, mimo że już też młody nie jestem. Oprócz tego zapach podobno również jest podobny do Roja Dove Scandal Pour Homme Cologne. Tutaj akurat bym się nie zgodził, według mnie Fiero jest zdecydowanie, zdecydowanie fajniejszy. Pamiętam, że jakiś czas temu wąchałem wszystkie propozycje od Roja Cologne. No i chyba najbardziej spodobał mi się zapach Elysium. Na drugim miejscu chyba Danger i tam jeszcze Vetiver był, a właśnie ten Skandal zupełnie, zupełnie nie przypadł mi do gustu. Pachniał na mnie źle, no ale powiedzmy, że i tak byłem zadowolony, bo na 4 zapachy kupione w ciemno 3 okazały się bardzo fajne. Wobec tego może kiedyś zrobię takie porównanie Roża według mnie, bo są to naprawdę zapachy również umiejscowione bardzo wysoko w rankingach miłośników pięknych zapachów. Natomiast no cóż jeszcze o dzisiejszym zapachu mógłbym powiedzieć. Powiem Wam, że ta cytryna teraz nie jest aż tak rześka, nie jest tak cierpka, raczej staje się nieco pudrowa. Tutaj teraz po tych parunastu minutach do gry dochodzą bardziej akordy zielone, leciutka ziołowość. Kto wie, czy właśnie to serce tak komuś nie pachniało anyżowo, bo gdyby się tak zastanowić, to faktycznie może jakaś leciutko nutka jest, która może dawać takie wrażenie, ale kamień z serca, naprawdę kamień z serca, gdyż mimo że być może jakieś takie leciutko anyżowe jest zabarwienie, to jest przełamane tą cytryną, tą trawą cytrynową, więc nie pachnie to aż tak źle, aż tak kolońsko i retro, jak w niektórych zapachach, które wąchałem. Tutaj bym powiedział, cały czas ten klimat świeży jest utrzymany. No dziwne mam wrażenie, że ten zapach również będzie powoli się ocieplał i leciał w stronę bardziej mydlaną, co troszeczkę dziwi. Natomiast no Takie mam wrażenie, on się zdecydowanie bardziej ociepla, ten zapach. Traci tą początkową ostrość, tą cierpkość, teraz taki już bardziej wygładzony. Myślę, że trwałość będzie na bardzo wysokim poziomie, tak jak wspominałem, dla faceta raczej zadbanego, w jakiejś koszuli, w fajnym sportowym samochodzie, gdzieś, gdzie jest bardzo ciepło, gdzie może się lansować na pewno. Zapach jest dość głośny, nie ma tutaj co ukrywać. Chociaż spotkałem się też z opiniami, że niektórzy uważają, że na nich nie pachnie aż tak głośno, bo raczej tutaj ten zapach był opisywany jako zapach z ogromną trwałością i ogromną projekcją. Natomiast niektórzy uznali, że owszem, trwałość jest bardzo dobra, natomiast projekcja nie aż tak. Więc zobaczymy, jak będzie na mojej skórze. Dużo tak naprawdę zależy od samego pH, od naszej skóry, więc zobaczymy, jak to będzie. Powiem Wam naprawdę, że według mnie jest to zapach wart tych pieniędzy. Jeśli szukacie czegoś z bardzo fajną, naturalną cytryną, o nieco egzotycznym zabarwieniu, to myślę, że Xerjoff Fiero będzie bardzo dobrą propozycją. Kto wie, czy nie zrobimy sobie kiedyś recenzji uaktualniającej ten zapach. Kto wie, czy kiedyś nawet nie pojawi się flakon u mnie, bo zapach zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Pierwsze wrażenie bardzo mi się spodobał. Jak widzicie, jestem tutaj uśmiechnięty od ucha do ucha. Naprawdę zapach, myślę, że podoba mi się, dobrze tutaj trafia w mój gust. Także będzie fajną propozycją uzupełniającą na lato, być może na jakąś romantyczną kolację, kto wie, kto wie. Myślę, że do nadmorskiego klimatu ten zapach będzie pasował idealnie. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to na dzisiaj tyle. W kolejnym odcinku przetestujemy sobie Mefisto, o którym słyszałem również bardzo wiele dobrego. No i mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy znacie Xerjoffa Fiero. Jeśli tak, to co o nim myślicie, a może dopiero macie zamiar go poznać. Jestem bardzo ciekaw Waszych komentarzy. Również bardzo Was proszę o subskrypcję, bo też zauważyłem, że sporo osób ogląda moje filmy, a nie subskrybuje kanału, co oczywiście mówią statystyki YouTube. Więc jeśli jeszcze nie subujecie, to oczywiście możecie to zrobić. Będzie to takie podziękowanie za mój wkład, za moją pracę i na pewno jeszcze wiele ciekawych zapachów przed nami. Cieszę się, że jesteście częścią tego wszystkiego, na co pracujemy wspólnie. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia.